Który ma zachęcić młodzież do przyjścia do 15 liceum. Może pan nam powie, dlaczego warto przyjść i wybrać akurat tą szkołę?
Dlaczego?
Tak.
Znaczy, no, bardzo dobra szkoła.
Bardzo sympatyczni ludzie.
Bardzo sympatyczni ludzie, jak i nauczyciele, prawda, wychowawcy.
I bez skromności. Oczywiście pan Edzio we własnej osobie. Takiego człowieka nie poznacie nigdzie indziej.
Symbol naszej szkoły.
Żywa legenda. Dziękujemy bardzo.
Wielki woźny.
Jak można?
Mam na imię Edward i pracuję w tej szkole od zaledwie dziejów. Znam każdy kąt i każdy korytarz oraz jestem mistrzem w rozwiązywaniu problemów moich szkolnych podopiecznych. O, a widzę, że coś cię trapi. O co chodzi?
No, trafi mnie, jak ma mnie nie trafić, kurde, dziewczyna ze mną zerwała, że niby zdradziłem ją, a co ja zrobiłem? Zatańczyłem sobie z nią, tylko do niczego nie doszło.
O Boże, no tak, klasyka jak zwykle. Ten nic się nie martw, nic się nie martw, łobuzie. Urwisku ty jeden taki ten. Zobaczysz, zobaczysz, spokojnie, za 3 minuty wszystko się rozwiąże i znikną wszelkie kłopoty.
No ale jak się rozwiąże, jak się ułoży? Powiedziałbyś mi coś więcej.
Muszę uciekać, muszę już uciekać, szatnie pootwierać, bo czekają na mnie już.
Panie Edziu! Panie Edziu!
Matki Boskie, co nie tego? Widziała, jaką rybę złapałem? Metr długi, 9 kilo wagi. 9 kilo, wędkuję. A tego roku był strasznie słabo. Ze szczupakami. Nie wiem, coś nie, w ogóle nie biło, jak to się mówi po wędkarstwu.
Ale pan ile lat tutaj pracuje?
16.